Witam, siemano, ja jestem QBA Gamer. Witam was w następnym odcinku z Forzy. Tym razem pokażę wam, co się ogólnie zmieniło w Forzie Horizon 5 na dziesięciolecie, bo jak już widzicie po tym ekranie wczytywania jest już dziesięciolecie Forzy całej. No i dobrze, że też odpaliłem nagrywanie, kurde. Bo tego się nie spodziewałem, że będzie jakiś nowy ekran wczytywania czy coś takiego. Naprawdę się tego nie spodziewałem. Ale no pokazuję wam to właśnie, także no dobrze, dobrze. Ja tego jeszcze nie widziałem. Teoretycznie rzecz biorąc. Także zobaczycie to ze mną po raz pierwszy, nie? No dobra, klikam zacznij grę. Zobaczymy playlistę, bo jest nowa playlista z okazji dziesięciolecia. Nigdy nie robiłem przeglądu playlisty, ale ustawienia są optymalizowane dla twojego PC. No to nieźle. Nigdy nie robiłem przeglądu nowej playlisty, ale no, czemu by nie, nie? Dobra, widzimy się, jak to się wszystko zrobi. Dobra, jesteśmy po cięciu. Wszystko się tutaj zoptymalizowało, także możemy lecieć dalej z nagrywaniem. Zobaczymy, co tu się podziało, nie? W tej playliście. No. Kurde, mam wrażenie, że jakoś słabo mnie słychać, choć w sumie nie. W sumie nie, jest dobrze, jest dobrze. O, też coś jest, ja pierdolę. 30 FPS-ach nagrane oczywiście. Ja jadę? O kurde, ja jadę, ja pierdolę.
Every festival starts with a hero car, and who gets to play around with it? Always some hotshot driver like you.
Ja pierdzielę.
Well, not this time. You're Scotty's ride, kid. Let's go.
Dobra, mamy go.
<laughs> Oh, look at all the buttons! <laughs> Oh, I mean, not bad.
Trzeba tutaj ścinać, bo po co jechać normalnie.
Not bad. Show me what this thing can do.
Woo! 10 years since Horizon Colorado 2012, huh?
Czemu ten, kurde? Ten Mercedes nie ma dźwięku.
You believe that? Time flies like an AMG 1, am I right?
Dlaczego? O!
You've been to every festival since?
Ledwo się wyrobiłem.
Oh, yep. <laughs> Yep. Can't get rid of me. I'm like a bad smell. A bad smell with impeccable music taste. <laughs> That's why they gave me the new station, Horizon Mixtape.
Czemu kurde ten Mercedes nie ma dźwięku? Halo.
<laughs> Hey, congrats!
Ja pierdzielę, ale go rzuca.
Come on, who else can bring the bangers from all through the Horizon history?
Zapomniałem już, jak nim się jeździ, ja pierdzielę.
Odessa, Porter Robinson, Modestep. I know those guys.
Dawno nim nie latałem.
I mean, you know, they know of me.
What does Horizon mean to you?
Jedną rączką, bo co?
Huh? Me? Wow. Nobody's ever asked me something like that before. You know, I'm usually just Scotty T, the Scottmeister, Hype Train Tyler, you know? But just you wait. You are in for a high-speed tour of the best festival days of your life.
Ten typek. O kurde.
Pure nostalgia, pure Horizon, baby. There's new badges to collect, new props for the event lab, midnight battles so the best of the best can throw down on the streets of Mexico.
Co to jest? Kurde, jak on tak gada, chyba to ciągle on kurde gada jakieś nowości.
I can't wait!
Ej, no czemu ten dźwięk jest zbugowany? Czemu tego dźwięku nie ma? TF. Ej, nie mogę nic robić. O, mogę. A muszę, aha, bo muszę zmienić ten. Mogę sobie dać pauzę? O. Muszę sobie zmienić sterowanie. O. A czemu to dźwięku nie ma? Ja pierdzielę. Ło, ale tu wypadłem teraz. Ja pierdzielę. Ten co bokiem leci, czy co? I co z nim się dzieje? Pa, jak mnie wyprzedził.
Boom! Riding in the hero car. Ooh, my head's spinning. Hey, one sec. Yellow? Darius? Do I know a Darius?
Nieźle, nieźle.
Wait, Darius Flint? You're in Mexico?
Kurde, mam wrażenie, że jakoś naprawdę mnie słabo słychać. Ło, co to jest? O kurde, ale ładne. Dobra, kontynuuj. Witamy w Meksyku 2.0. Co? Horizon Origins? O co w tym chodzi, kurde? Jakiś Horizon Origins? Mój ta Skyline, GTR.
Welcome to Horizon Anniversary Series. We've been a lot of places besides Mexico. Who wants to join the celebration tour? 10 years since Horizon Colorado 2012. That means 10 years of bangers from Base Arena and every other station on the Horizon dial. How we gonna spin them all? Welcome to the mixtape, hosted by yours truly.
No dobra, to mamy Wulinga Sunshine, McLarena 750S Spidera, to już było dawno. Ferrari 599X to też chyba było, Barracuda też chyba była. No dobra, zobaczmy, co tutaj jest, tak BTW. Historia Horizon. Znowu jakaś historia Horizon jest do zrobienia, no dobra. Jakieś seryjne starcie Shelby GT500, okej. Tu mamy Koenigsegga Agera. To jeszcze go chyba nie było, ale nie wiem, nie pamiętam, co było. Mamy Huracana tutaj, a tutaj mamy co? Vipera. Tutaj mamy Centenario. Oczywiście mówię teraz o Forzatonie, no nie? Mamy jakiegoś Eagle Speedstera i Hot Wheelsa Forda Mustanga. Ten Hot Wheels Ford Mustang jest fajny bardzo. Jakieś, o kurde, jakiegoś AM1 77, 77, 77 w sumie. I Pila 50. No dobra. Mamy McLarena Sennę. Tajemniczy przedmiot. Tajemniczy przedmiot, tajemniczy przedmiot. Jakiś Donut Media. Co to kurde jest? Tajemniczy przedmiot. Jakieś bodykity będą. Następne. Dobra. Dobra, a zobaczmy, co mamy w sklepie. No, to mogę kupić w sumie. Te wszystkie jakieś kurde klaksony opłaca się kupować. Dobra, kupię sobie te losowania, to sobie otworzymy.
Welcome back, Jacob.
No, welcome back, welcome back. Dobra, chwila.
Oh, no way. No way! Kid!
Kontynuuj historię, idź do miejsca docelowego. Nie no, teraz to mi się nie chce. Jakieś odznaki. O kurde. O kurde. No to nieźle. Wyróżnienia jakieś. Sorry. No nieźle, nieźle. Jakieś wiadomości. Wolności. Nic tu ciekawego nie ma. Kurde, ale te głośniki mi trzeszczą, ej. I muszę je wyłączyć. Dobra. Losowanie. Jakaś Mazda Miata, okej. No dobra, super losowanie. Poczekajmy, co tu się nam wylosuje. Celica, 175 tysięcy i następna Mazda Miata. Ja pierdzielę. To sprzedamy, po co mi to? Biegłości, tu się też chyba nic nie zmieniło.
Darius Flint.
Dobra, mapa się coś zmieniła, coś na mapie się pojawiło nowego, czy no nie wiem, coś. Chyba jest nowy ten festiwal, no nie? A gdzie?
Tutaj nie, Apex był. Tu też nie, ale chyba jest... Chyba że się ten zmienił. Festiwal. Ale no nie no, no coś było, była mowa o jakimś nowym festiwalu. Co on kurde, w górach będzie? Jakieś nowe wyścigi się kurde pojawiły. O, ciekawie. Nie powiem, że nie. Tu coś z Draga się pojawiło. O, Mistrzostwa Drago... Co? <laughs> Drag B700? No to nieźle. Powolne B700?
The
Ej. Chwila, patrzcie to. Nie wiem, w której klasie mam tego Volkswagena, ale... B700. Dobra, zrobimy tego draga, bo ten Volkswagen jest naprawdę ciekawy. Zrobię tego draga. Patrzcie to, ja to wygram o tak o. Ten Golf to jest totalny kocur pod B700.
Darius Flint is here. He
Patrzcie to. Ile tych dragów? Jeden. A, no to jeden.
wants a piece of the best driver at the festival. Meet me near the East Coast and get here quick.
Dobra. Zobaczymy, jak to będzie na tym dragu. Może jakiś wyścig przejedziemy z tej playlisty. Nie no i tak i tak dzisiaj muszę strzelić tą playlistę, ale to już poza odcinkiem sobie walnę. I co to kurde jest? O kurde, ale nas... <laughs> Z laboratorium, aha. O kurde. Ogólnie mam plan zakupić Logitecha G29 razem z shifterem, także będzie ciekawiej na pewno. Będę na pewno gorzej jeździć, bo shifter... W sumie shifter to nie. Pyk. Zgubił bieg. Nie wiem, czy shifter nawet mi nie będzie wygodniejszy, kurde, bo jak na przykład będę miał taki skręt, to czasami nie mogę trafić w te manetki, nie? Normalnie na shifterze będę latać na co dzień. Muszę się nauczyć tego. Spyk. O, tu nie wykręcił, jakbym nie poleciał bokiem. A i tak i tak nie wykręciłem tutaj.
To jest kurde laboratorium, ja pierdzielę. Laboratorium stworzone na bazie draga. To nieźle. Kurde, przy każdej zmianie biegów, no kurde, znowu się wpierdzieliłem w to. Przy każdej zmianie biegów on wali półmyczka. Ale ciekawie, że takie coś zrobili na dziesięciolecie. Chociaż mogli zrobić jeszcze tego więcej. Ale no i tak fajnie, że coś zrobili. No w końcu dziesięciolecie, nie? No to oni też tam sobie wchodzą, no. Ło, ale mnie tutaj bokiem wyniosło. Muszę z pedałem. Ale manipulatory. Ja pierdzielę. Ty boczkiem. Dobra. Zrobione. Zajebiście, że mam 20 punktów. Czemu mi się kamera przesunęła? Kurde, przepraszam za to, ale nawet nie wiedziałem kiedy. Może ją... Chwila. O, cofnąłem ją trochę. Kurde, ale przypał. Ja pierdzielę, patrzcie, jak on ten. <laughs> On tak fajnie bansuje, no.
A zero poślizgu na starcie, no nie? Dobra, dzisiaj nie o tym. Co my tu jeszcze mamy? Dobra, zróbmy ten. Zróbmy zdjęcie. W Miedzianym Kanionie Vipera GTS-a. Dobra. To jest Dodge, nie? Dodge Viper. Mam GTS-a w ogóle? Nie mam GTS-a? O kurde. Nie mam GTS-a? Ej, no nie. Tak to nie. Ej, no jak to? Jak to może być, że ja nie mam GTS-a? Dodge. A może kurde, jaką mam czkawkę, sorry. Może miałem, tylko nie zauważyłem. Ej, dobra, jeszcze raz, chwila, Dodge. Nie no, mam, dobra. O kurde, mam dwa. Dobra, to nieważne. I się, kurde, tym kolorem tak wlał w to, w te inne takie, te Hellcaty, czy inne jakieś Dodge. O kurde, ale on brzmi. Jak on skręca! Dobra, chwila, Miedziany Kanion. Gdzie jest Miedziany Kanion? Ej, bo ja nigdy nie wiem. Copper Canyon, o, dobra. Dobra, to tu pojedziemy.
200 meters, turn right. Turn right.
Idzie bokiem. Ale kurde, przyspiesza mocno. Ile on ma koni? On ma sporo koni. Kurde, 640 koni on ma. Wow. Nie, nie, błędem to było. Ale już nie chcę, nie? W dwójce go on podnosi, nie? Na trójce już go nie chcę. Słabsze opony by się wpierdzieliło, to od razu by szedł.
In 400 meters, turn left.
Nie no, na trójce to ma ciężko, no.
Turn left.
Nie no, kurde.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
6 biegów. O kurde. Nie, ej, tego nie miałem na myśli. No tak topornie lata, no ale on jest stworzony do latania, nie? Jak na razie. <laughs>
Turn around when it is safe to do so.
Dobra, zrobimy tutaj zdjęcie. Cyk. Ej! Naprawili tą jedną rzecz? Jestem w Horizon. Naprawili to! Patrzcie to! Jak macie skręcone koła, ne? To wcześniej na Horizon Online one się prostowały, jak się wchodziło do trybu zdjęć. Teraz się takie coś nie dzieje. Naprawili to. O, no i zajebiście. Aha. <laughs> Słupek mi stanął na miejscu. Na tym. W kadrze. Dobra, takie zrobimy zdjęcie. Cyk. Chyba ja miałem zdjęcie zrobić, że... Ja sobie robię screena tutaj u mnie, tak z przyzwyczajenia, ja miałem tutaj zrobić zdjęcie o... Miejsce festiwalu. Miejsce festiwalu w Miedzianym Kanionie? Co? Jest tu jakiś festiwal? Gdzie? W Here. Mówisz o tym? Chyba ta. Czekaj, ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Na terenie festiwalu Horizon 1 w Miedzianym Kanionie. Gdzie to jest?
Ej, no nie wiem, gdzie to jest. Tak serio. Dobra, to nie, to mi się tego robić nie chce. Później sobie nad tym pomyślę. Dobra, to by było chyba na tyle. Dobra, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, czy coś takiego. Albo w następnym jakimś live'ie, czy coś. Może w końcu zrobię tego live'a z SCP, bo tam jakiś awans na kurde Discordzie moim mi tam ciągle ten mówi odpal to SCP, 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 SCP. Może w końcu odpalę tego live'a z SCP, także wyczekujcie, wyczekujcie. Jak na razie to się z wami żegnam. Do następnego, siemano.